Na początku stanu wojennego no, wszedłem do grupy, która coś zaczęła robić i stwierdziłem, że tym się też muszę zająć w takim sensie, w jakim ja to mogę robić. W związku z kontaktami, które miałem z Warszawą, w związku z SARP-em, czyli Stowarzyszenie SARP-em, czyli Stowarzyszenie Architektów, w którym bardzo dużo jeździłem do Warszawy z kilkoma kolegami, którzy właśnie z Wrocławia, z Warszawy, no, zacząłem budować grupę, która do Szczecina przywoziła gazety, znaczki, kasety. No i właściwie to była chyba jedyna rzecz, którą się którą się dosyć główne, którą się zająłem.